Zapraszamy na teatralny grudzień, który rozpoczynamy premierą Dybuka w reżyserii Ani Smolar. Najmłodszych widzów zapraszamy wraz z rodzicami na spektakl Mleko. Dzieci starsze zapraszamy na Pchłę Szachrajkę i Plastusiowy Pamiętnik. Wszystkim tym bajkom towarzyszą warsztaty Rozpakuj Teatr dwa. Więcej informacji uzyskacie Państwo na naszej stronie internetowej. Kantor Downtown, Delfin, który mnie kochał oraz Murzyni są to trzy spektakle, które pokażemy na festiwalu Boska Komedia w Krakowie. Zapraszamy Państwa również na spektakl Swarka oraz Klub Kawalerów. Natomiast seminarium Obrazy Uchodźcze poprowadzi Paweł Mościcki. Przed samymi świętami zapraszamy Państwa do Teatru na Kantora. Rok zakończymy spektaklem Romwil. W wyjątkową sylwestrową noc zapraszamy Państwa na wyjątkowy spektakl Romwil połączony z wyjątkową kolacją w Warzelni Piwa. Zapraszamy. Więcej informacji na naszej stronie internetowej.